Następnego dnia zdarzyła się taka rzecz. Siedzieliśmy przed domem, już mieliśmy spokój, bo oni zajęci byli ci Rosjanie, żołnierze nie podchodzili w dzień. I kombinowaliśmy, jak tu z tej sytuacji wybrnąć. I patrzymy, z oddali na horyzoncie widać spadający, płonący samolot. Ale on płonął, ale takim lotem ślizgowym leciał, przeleciał w pobliżu i gdzieś tam za horyzontem spadł. No i za kilka godzin dosłownie przychodzi do nas oficer radziecki z ręką na temblaku i okazuje się, że to pilot tego samolotu, który spadł. I zaczyna z nami rozmawiać. Mówi, że dowiedział się, że to są Polaczki i przyszedł porozmawiać. Bardzo uprzejmy, miły człowiek. I mówi, że on nie został strącony, tylko na skutek jakiejś awarii zapalił mu się silnik, gdzieś tam w pobliżu wylądował, ale lądując awaryjnie miał tam jakieś, no złamał sobie rękę, więc opatrzyli go prowizorycznie i on tutaj w tej jednostce wojskowej u tych Rosjan musi czekać na transport, aż go zabiorą do właściwej jednostki. No i zaczął z nami rozmawiać, tam kobiety mu zrobiły herbatę, bo okazuje się bardzo miły, przyjemny człowiek. No i zaczął mu się zwierzać, że muszą tu przymusowo siedzieć, bo tak im kazano, nie wypuszczają stąd, a do tego jeszcze wieczorami chcą tutaj gwałcić i tak dalej. I ten pilot mówi, to ja do was wieczorem przyjdę. Wy siedźcie, róbcie co zwykle normalnie, a ja tu do was przyjdę. I faktycznie przed wieczorem przyszedł. Kobiety mu zrobiły herbatkę, on siedział tam, gaworzył z nami. I oczywiście, jak się zaczęło ściemniać, słychać radosne śpiewy <clears throat> i zasuwają zalotnicy. Weszli do tego domku i jak weszli, zobaczyli oficera lotnictwa, a taka dygresja. Zauważyłem w owych czasach, że Ludzie radzieccy, zwłaszcza żołnierze radzieccy, szczególnym respektem darzą pilotów. Nie wiem, z czego to wynika, ale innych oficerów to traktują różnie, a pilot to jest pilot, to jest panisko. Jak zobaczyli ci zalotnicy <clears throat> tego pilota, zatrzymali się zdumieni w progu. Jeden odważniejszy, przepraszam, że przytoczę dosłownie jego wypowiedź, ale zdumiał się i takim pochlebnym tonem do tego oficera mówi: towarzysz lejtnant, to że pojebać przyszł? A ten lejtnant jak zerwał się na nogi, złapał za pistolet, jak zaczął objeżdżać tych żołnierzy, a zjechał ich jak psów i wygonił. Wyjął pistolet, nawet grożąc, że użyje broni. No i ci żołnierze szybko zaczęli przepraszać i oddalili się. Ten pilot został, jeszcze posiedział z nami i mówi, że jak tylko się ściemni, to wy uciekajcie. Poinformował nas, w którym kierunku iść, żeby ominąć ewentualne jakieś tam placówki jeszcze wojskowe. No i faktycznie jak się ściemniło, myśmy zebrali cośmy mieli i uciekliśmy stamtąd.